A pan starosta będzie wręczał dyplomy, a pan przewodniczący nagrody. Powiem tylko, że są to piłki firmy Nike. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, oklaskujemy drużynę, oklaskujemy zwycięzców.
No to Dominik, dzień dobry. Gratulujemy zwycięstwa, pięknie graliście. Następny rok, żeby ta Kamionna w końcu tego wygrała. Kapitan niech stanie na scenie. Proszę zwrócić uwagę, że trudno będzie pokonać Kierlikówkę, gdy już najmłodszy narybek jest na scenie i już gra w piłkę.
Ja jako mieszkaniec Kierlikówki chciałbym wam, chłopcy, bardzo podziękować za to, że wygraliście kolejny raz i myślę, że nie odpuścicie przez kilka następnych lat, a może kilkanaście, jak będą rośli tacy następcy jak ten, który tu jest na scenie. A więc kto wygrał puchar?
Prosimy drużynę, która zdobyła drugie miejsce, bądź kapitana tej drużyny z Kamionnej. Bardzo proszę. Przypomnę tylko, że Kamionna pokonała zespoły Ujazdu 3-0 i 4-2 w rewanżu, a w półfinałach Rdzawę 1-4. No niestety w finale się nie udało, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie lepiej. Kto jest kapitanem? Ale gratuluję, pięknie graliście, była gra fair play. I to było najważniejsze, że ładnie zagraliście. Mam nadzieję, że w przyszłym roku macie szansę być.
Ja wam gratuluję, natomiast do tego pierwszego miejsca w przyszłym roku pogramy.
Brawo. Dziękujemy.
Trzecie miejsce w tym roku wywalczyła drużyna ze Trzciany, która pokonała Łąktę Dolną 1-3 i 0-2 w rewanżu i w tym samym zagwarantowała sobie miejsce w półfinale. Mecz na podium, o podium rozegrała z Rdzawą, wygrywając też 4-1. Muszę powiedzieć tak, że właściwie półfinały i finały to była różnica bramek 4-1. Gratulujemy reprezentacji Trzciany, zapraszamy na scenę. No to gratuluję. Bardzo ładnie graliście. Myślę tak, że cały sezon byliście tym liderem cały czas. Dzisiaj jeszcze walczyła trochę odpocząć. Gratuluję wam. To była ładna walka.
Życzę wam odegrania się. Ale nie zaraz.
Panie Tadeuszu.
Trzeba się zmutować, nie?